Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale, witam Was w nowym filmie.
Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?
Kochani, my dzisiaj wybraliśmy się z Arkiem do Reykjaviku. Jedziemy za oświetleniem do naszej kuchni, bo już pomalutku kuchnia będzie już wykańczana. Jeszcze zostały takie małe dopracowania do tego, żeby kuchnię już zakończyć. Ja obiecałam Wam ten film, że nagram Wam film z metamorfozą mojej kuchni. Dajcie mi chwilkę czasu, bo muszę przemyśleć, jak to dobrze nagrać, żeby to fajnie wyszło. I dzisiaj, jak wspomniałam, jedziemy po oświetlenie. Chcemy sobie dokupić nowe oświetlenie na, <clears throat> do naszej kuchni. I jedziemy również, yy, chyba zajedziemy również do polskiego sklepu w Reykjaviku. To jeśli uda mi się, to pokażę Wam, jak wygląda tamten sklep. On jest dużo, dużo większy niż ten nasz w Akranes. Bardzo dobrze zaopatrzony. Yy, brakuje mi pewnych przypraw, których tutaj akurat nie mam, więc na pewno tam zajedziemy. I kochani, powiem Wam, że zaczęła się jesień na Islandii. Zrobiło się duże ochłodzenie. Jak widzicie, ja mam koszulę jeansową i, i moją kurtkę, bo naprawdę dzisiaj jest chłodno, trochę wieje. No ale niestety, mamy z mężem wolne, więc musimy ruszyć do Reykjaviku. Teraz mi się u mnie w pracy dużo zmieniło, więc każde wolne wykorzystujemy na to, żeby coś zrobić. Więc kochani, zapraszam Was na nowego vloga.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. I'm sorry for what I have put you through. I still have you on my mind, my mind. My focus been drifting away from you. Just wasn't our time, our time. You can say, you can say what you want, but I know you hurt at night. But I tried and I tried and I tried to hold you tight. So I'm here tonight, and I'm giving us one last chance, 'cause I don't wanna lose what we had. 'Cause I'm not feeling right, and I'm tired of this loneliness. Let me prove it, 'cause I swear I will. La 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 la, love you better. Yeah, yeah.
Jechaliśmy do Bauhausu, idziemy zobaczyć oświetlenie. Ja jeszcze na ogrodniczy chcę zobaczyć tam do tego mojego dużego kwiata taki patyczek, żeby go przytrzymać. Także wchodzimy do środka. Kochani, jesteśmy na oświetleniu i podoba nam się tutaj, o, o dokładnie ten, na sufit do kuchni, ale na razie się orientujemy, co jest. Jak na razie tego opakowań tutaj jest dużo, więc będziemy jeszcze jechać do innych sklepów, może znajdziemy coś innego, ale jeszcze tu zobaczymy.
Nie, tutaj już są takie bardziej... Nie podobają mi się te.
Te są ładne.
Mhm, tam są jeszcze ładne.
Ósemka. To tutaj nie będzie.
Ósemka. Czekaj, ósemka u góry. Tu jest ósemka, dwa ostatnie. To są te.
Albo na, albo na korytarzu tego. Ten.
Mhm, tak, ten by pasował, no. Bo jeszcze na przedpokój potrzebujemy jeden. I kochani, spodobał nam się tutaj jeden taki plafon. My na to mówimy plafon, różnie to można mówić na to, ale chyba plafon. Tutaj właśnie ósemeczka, bardzo ładnie wygląda. Coś podobnego mamy na przedpokoju. U mnie w moim pokoju jest bodajże ten, ale wiecie co? Ktoś próbował to otworzyć. Dwa ostatnie, dwie ostatnie sztuki, kartony poroztwierane. Nie wiadomo, czy to jest w ogóle oddane, że komuś się nie sprawdziło, czy jak, no ale nie powinno tak to tutaj wyglądać. Większość kartonów jest normalnie pozamykane, wszystko wiecie, oryginalnie popakowane, a tu te dwa takie. Dobra, my się orientujemy, zobaczymy, co wybierzemy, ale wybór jest, powiem Wam, nawet, nawet tych plafonów, jak wiecie, ja już mam z tej serii e, kupiony do mnie do pokoju i na przedpokój duży. Teraz potrzebujemy na taki przedsionek między sypialnią, łazienką a salonem. Jeszcze jedno takie oświetlenie i do kuchni. Także zobaczymy, co wybierzemy. Także Arek jeszcze poszedł do auta po żarówkę, bo jedna żarówka nam się spaliła w takim kinkiecie na suficie. Jeszcze tutaj się zorientuję, <laughs> powiem Wam, że tutaj oświetlenie naprawdę jest bardzo dużo tego rodzaju tych oświetleń. No i właśnie, jest dużo, a nie wiadomo co wybrać. No i nie jest tanio. Jeszcze będziemy, kochani, jechać do Ilwy za chwilkę, bo chcę sobie zobaczyć tam za szkłem. Wymyślałam, że chcę sobie kupić takie, taki ala wazon, a taką misę na cytryny i, i, i lemonki, czy limonki, żeby sobie trzymać w takim szkle na wyspie, więc widziałam w Ilwie coś takiego. Podjedziemy, zobaczymy, jak to wygląda, bo widziałam na internecie, a chcę zobaczyć, jak to wygląda na żywo, czy w ogóle mi się to tam sprawdzi. Więc jedziemy jeszcze do Ilwy, później jedziemy do Byko chyba. Tam zobaczymy za oświetleniem. No i chcemy kilka sklepów takich właśnie z oświetleniem ym, zobaczyć, jakie tam są oświetlenia. Może znajdziemy coś lepszego. Jeśli nie, to wracamy tutaj do Bauhausu. Także czekam na Arka, kupujemy żarówkę i jedziemy dalej. Nie wiem. I kochani, przyjechaliśmy do Piera. Zobaczymy, szukam tego szkła. Zaraz może znajdę, ale Nie wiem, czy będzie tutaj. Dobra, idę poszukać. Jak znajdę i kupię, to Wam pokażę. I kochani, znalazłam, ale to jest malutkie. Myślałam, że będzie większe. Coś takiego myślałam, żeby właśnie sobie postawić na wyspie. Zapytam pani, czy będą mieli większe. Ale szczerze mówiąc, to też jeszcze chyba nie jest to. Coś myślałam takiego właśnie w kształcie kielicha, żeby sobie postawić na wyspie i tam trzymać sobie cytryny i lemonki. Fajnie to wygląda. No ale zobaczymy, czy będą większe. To jest stanowczo za małe. Kochani, w międzyczasie jeszcze zajechaliśmy do Costco, bo Arek powiedział, że skończyła nam się woda. Została nam tylko chyba jedna zgrzewka. Bardzo lubimy tą wodę z Costco. No i oczywiście weźmiemy arbuza, bo powiem Wam, że arbuzy tutaj są bardzo dobre, duże, słodkie. U nas w Kronanie kupowałam kilka razy arbuza i był po prostu wodnisty i w ogóle nie był słodki. Także kupimy jeszcze arbuza, kupimy wodę i będziemy jechać jeszcze do Byko. Zobaczymy tam oświetlenie. Jeśli tam nic nie będzie, bo Arek jeszcze tam musi kupić gips, bo też rozglądamy się za gipsem, bo musi tam wykończyć jedno miejsce w kuchni. Może w Byko znajdzie. W Husasmidjan było dwadzieścia kilo czy dziesięć kilo, ale tyle nie potrzebuje. Mówi, że potrzebuje tylko kilogram, więc zobaczymy w Byko za tym gipsem. Zobaczymy oświetlenie. Jeśli tam nam się nie spodoba, to już wracamy do Bauhausu. Jeszcze chyba zajedziemy do polskiego sklepu, ale, ale szczerze mówiąc, hmm, chyba się wstrzymam z tymi zakupami w polskim sklepie, bo potrzebuję tam tylko z dwie przyprawy, więc do tego sklepu zajedziemy może innym razem. Zobaczymy, ile jeszcze będziemy mieli czasu, bo no, czas nas goni, bo dzisiaj chcemy jeszcze zawiesić to oświetlenie, które kupimy w Bauhausie. Także co, robimy zakupy tutaj szybko w Costco. No i na pewno pojedziemy jeszcze coś zjeść, bo już dzisiaj raczej obiadu nie zrobię. Dobra, kochani, ja idę po wodę, idę po arbuza i, i stąd chyba będziemy szli, bo nic więcej nie potrzebujemy. I pokażę Wam może... Jakie fajne są dzbanki. Ja już je sobie oczywiście zakupiłam. I tutaj są dwa dzbanki w cenie trzy tysiące pięćset koron. Fajne takie na soki. Ja właśnie sobie już je kiedyś temu, jak były wcześniej, przy pierwszej dostawie kupiłam i powiem Wam, że jestem z nich bardzo zadowolona. Można używać do soku, do wody, do wina. Bardzo fajnie to wygląda. Tu już są właśnie wystawione. Tylko wiecie co, ciężko to domyć. Jedynie w zmywarce, bo ręcznie bardzo ciężko tam dojść szczotką, żeby to domyć. Ale bardzo ciekawe takie dzbaneczki do soków. I przyjechaliśmy jeszcze do Byko, zobaczyć z oświetleniem, ale powiem Wam, że byliśmy w kilku sklepach i oświetlenia nie ma tutaj nic ciekawego. Jedynie to, co nam się spodobało w Bauhausie, To najbardziej nam się nadal podoba, więc zobaczymy. Jeszcze zobaczymy tutaj właśnie do Byko, co tutaj jest ciekawego. I powiem Wam, że zajechałam do jednego sklepu i kupiłam sobie piękną misę, na którą namówił mnie mąż właśnie na owoce. To Wam później pokażę. Nie nagrywałam Wam tam w sklepie, bo było bardzo dużo ludzi. Dzisiaj chyba właśnie była jakaś przecena w tym sklepie, że było naprawdę dużo ludzi. I załapałam się właśnie na przecenę tej misy. Piękna misa na owoce na moją wyspę, więc jak wrócimy do domu, to Wam pokażę, co kupiłam, jak ona wygląda i jeśli kupimy oświetlenie, to również Wam pokażę. I jeszcze Wam powiem, dostałam właśnie niedawno es em es a, że przyszła do mnie przesyłka z Polski i podejrzewam, że są to te leginsy od Gałgana, więc jestem ciekawa. Zaraz jak wrócę do domu, to ją otworzę i pokażę Wam, jak one wyglądają. Także sama jestem ciekawa, jak one będą na mnie wyglądały, czy będą na mnie pasowały. I dobrałam chyba dobry rozmiar. Więc kochani, idziemy jeszcze do Byko. Jeśli tutaj nie dostaniemy żadnego oświetlenia, to wracamy do Bauhausu. Jeszcze coś chyba zjemy, co? Ja mam ochotę dzisiaj na K F C, nie wiem. Zobaczymy, czy się mąż da namówić. A jak nie, to pojedziemy gdzieś indziej coś zjeść i będziemy wracać do domu. Także czekam na męża, bo ogląda jakieś fajne auto. <laughs> Woła mnie, więc idę zobaczyć, o jaki samochód mu chodzi i odzywam się do Was później. I jesteśmy na oświetleniu, ale powiem Wam, że tutaj raczej za dobrego wyboru nie ma. Nic nam się nie podoba. W Bauhausie lepszy wybór. Prawda? Chyba pojedziemy do Bauhausu, co? Tu jest jedynie taki właśnie z brokatem. Poczekaj, Jarek. Ale w koło ma po prostu metal, nie ma lustra i nie wygląda to za ciekawie. Coś takiego. A cena praktycznie taka sama jak w Bauhausie, a w Bauhausie o wiele ładniejsza. Także chyba wrócimy tam. Raczej na pewno wrócimy tam, co? I kupimy tam. Jednak mąż dał się namówić na K F C. Powiem Wam, że naprawdę bardzo dawno nie byliśmy w K F C na jedzeniu, więc ja sobie wzięłam takie hot, hot wingsy z frytkami, sałatkę coleslaw, kukurydzę i Jarek to samo. Także zjemy i jedziemy dalej. Smacznego, kochanie.
Dziękuję wzajem.
I kochani, wróciliśmy do Bauhausu. Światła będą kupione i zdecydowaliśmy się na to otwarte. Pan powiedział, że po prostu ludzie sprawdzali i dlatego tak rozerwane, ale jest wszystko w porządku, więc bierzemy te dwa i tamto i jedziemy do domu. I mój mąż zrobił mi pewną niespodziankę, ale pokażę Wam w domu. Kupił mi pewną rzecz, na którą bardzo się cieszę. Dobra, idziemy do kasy i jedziemy do domu.
Kochani, my już wróciliśmy do domu. Powiem Wam, że dzisiaj w Reykjaviku spędziliśmy naprawdę dużo czasu. Mamy godzinę za piętnaście, za piętnaście piąta, a wyjechaliśmy po dziesiątej. No trochę nam zeszło, ale tak jak Wam wspomniałam, mąż mi kupił pewien prezent, niespodziankę od niego. No byłam w szoku, że mi to kupił, ale wiecie co? Ja Wam to pokażę w innym filmie, bo to jest zapakowane w kartonie, więc jak już mi to przywiesi, bo to jest coś na ścianę, to Wam pokażę. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam, no i otworzymy tą paczkę, bo też zajechaliśmy jeszcze na pocztę. Otworzę tą paczkę, którą dostałam od firmy Gałgan. Leginsy. Zobaczymy, jak wyglądają. Dobra, ja idę się ściągnąć buty, zrobię sobie kawki i zaraz do Was wracam z moimi zakupami i z przesyłką. Kochani, wszystko już jest wyjęte, za dużo tych zakupów nie ma, więc już Wam pokazuję. Kupiłam takie dwa filce, zdradzam Wam rąbek tajemnicy z mojej kuchni, kawalątek, ale na film czekajcie, czekajcie. Dobra, wracając do tematu. Dwa filce, bo muszę podkleić pod te moje krzesła w salonie nowe filce, bo się zniszczyły. Tutaj mam, kupiłam w Bauhausie takie mleczko do czyszczenia granitu, bo będę musiała później sobie ten mój granit czyścić. Tutaj jest taki spray do czyszczenia lodówki, bo najczęściej to czyściłam wodą z octem czy tam z cytryną, ale ten spray jest dobry. Cała paczka Principolo. Tutaj, jak Wam mówiłam, kupiliśmy cztery żarówki, bo nam się spaliły. Tutaj zawsze w Bauhausie kupujemy zapachy, takie choinki do samochodu. Różowa dla mnie, zielona dla Arka. W Costco oczywiście mieliśmy kupić tylko arbuza i wodę, ale wzięliśmy również takie rurki. Arek bardzo je lubi. Tu wzięliśmy cztery opakowania finiszu do zmywarki do czyszczenia. Arbuz, tabletki, dwupak, naprawdę dwieście tabletek, super promocja do zmywarki i płyn do prania Ariel. I tak wyglądają moje zakupy. Kochani, robię kawę i za chwilkę do Was wracam z przesyłką. Otworzymy sobie tą przesyłkę od Gałgana. Zobaczymy, co tam dostałam. A, jeszcze mąż właśnie wniósł wodę. Dwie zgrzewki wody. Dobra, za chwilkę się do Was odzywam. Kochani, już jestem. Kawka zrobiona. Tak mi się chciało kawy, że muszę, pozwólcie, muszę się napić łyka. Już przechodzę do pokazywania. Pokazałam Wam wcześniej te zakupy i to są właśnie jeszcze te oświetlenia. Tu jest takie większe, które pójdzie tutaj na nasz ten mały przedpokój, który jest właśnie pomiędzy sypialnią, łazienką, a tym moim pokojem, a salonem. I dwa takie mniejsze oświetlenia, które pójdą do kuchni. Także kuchnia już pomału, pomału do przodu. Obiecałam, będzie film. I słuchajcie, zajechaliśmy do jednego sklepu, bo szukałam, mówiłam Wam, że w Pierze byłam, szukałam takiego fajnego szkła na owoce, ale zajechaliśmy do Heimahusit i była tam duża przecena i kupiliśmy takie szkło. Jest to taki kielich, ja już zaraz Wam otworzę, pokażę i powiem Wam, że była bardzo fajna promocja na to i oczywiście mojemu mężowi również to się bardzo spodobało i mówi: bierz teraz, bo jak teraz nie weźmiesz, to później nie kupisz. I to jest taki kielich, przepraszam, że szeleszczę, ale już Wam pokazuję. Taki piękny waza kielich i to właśnie będzie stało na mojej wyspie. W tym będę trzymała sobie owoce, jabłka nawet, niekoniecznie cytryny i lemonki, ale wydaje mi się, że to będzie pięknie wyglądało na mojej wyspie i naprawdę cena była bardzo dobra. Dobra, a teraz przejdźmy do przesyłki, którą otrzymałam od Gałgana, słuchajcie. I jestem bardzo ciekawa, więc nożyczki otwieram. I ja poprosiłam, żeby wysłali mi to tutaj na jako prywatną przesyłkę, nie firmową, żebym nie musiała płacić em, podatku. I, I oczywiście nie było z tym problemu. Wysłali mi prywatnie Gałgan. Jestem bardzo ciekawa, jak te leginsy będą wyglądały. Dziękuję od razu, Weronika, jeśli mnie oglądasz. Dziękuję, że wysłaliście mi to tutaj na Islandię. Tutaj jest e, ich e, broszurka taka. Dziękujemy, że przygarnęliście gałganka. Proszę bardzo. I tutaj mam oczywiście rachunek. I są le... Słuchajcie, są leginsy. I jest jeszcze coś. Dobra, zobaczymy leginsy. Ja, czekajcie. Nie no, ja zamówiłam tylko leginsy. Gałgan wysłał mi coś od siebie, wow. No to jestem w szoku, jestem w totalnym szoku, ale dobra, zobaczmy najpierw te leginsy. Są przepiękne. Made in Poland, zobaczcie. To są właśnie te leginsy, które Weronika ostatnio mówiła, że weszły nowe, że ponownie weszły do, do nich na stronę. Materiał, powiem Wam, że naprawdę świetny. Jak naciągam tutaj, nic on się nie, wiecie, nie, nie prześwituje. Wow, piękne są, zobaczcie. Przepiękne, bardzo mi się podobają. No tutaj <laughs> raczej na Islandii nikt jeszcze takich nie ma. I oczywiście tutaj jest na nogawce ich logo Gałgana. Przepiękne są, naprawdę są śliczne. I co mi tutaj coś dołożył ten gałgan? Słuchajcie, coś dostałam tutaj od nich w prezencie. Teraz zobaczymy.
Jest to piękny kolor. Wow, jest to taka dłuższa bluza z długim, na długi rękaw. Ja i dostałam ją w rozmiarze M. Na pewno będzie dobra, to jest taki rozciągliwy materiał, ale przepiękna, zobaczcie. Będzie idealnie mi pasować ten kolor. No przepięknie, dziękuję Wam strasznie. Dziękuję Wam bardzo za tą przesyłkę. Jestem naprawdę <laughs> bardzo szczęśliwa, że coś takiego dostałam. Wow, dziękuję Gałgan, dziękuję Weroniko za tą wspaniałą niespodziankę. Jak również dziękuję, że te leginsy mogłam sobie zamówić tutaj na Islandię, że nie było problemu z tą wysyłką. Zaraz będę mierzyć. Ja już się Wam dzisiaj nie będę pokazywać, bo jak w tym wyglądam, bo jestem naprawdę dzisiaj, bo jestem naprawdę już troszeczkę zmęczona. Zaraz dopijam kawę i muszę ogarnąć tamte zakupy, bo zaraz będzie przychodził um, do nas um, elektryk, będzie zakładał nam te lampy, ale nie no, jestem, jestem przeszczęśliwa. Piękna bluza, powiem Wam gatunek, wow, gatunkowo naprawdę świetna. No, jestem w szoku, <laughs> jestem w szoku i oczywiście na dole również macie emblemat taki z Gałgana. Jak zarówno tutaj na dole jest ich znaczek. No powiem Wam, że no sprawił mi Gałgan naprawdę dużą niespodziankę. Jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję. Także moi drodzy, taki dzisiaj mój vlog. <laughs> Niespodzianka naprawdę wow. Bardzo się z tego powodu cieszę. Mam nadzieję, że Wy dzisiaj spędziliście ze mną miło czas. Taki vlog, wiecie, zakupowy po sklepach. No ale jak mamy z mężem wolne i jesteśmy w trakcie już kończenia remontu, pomyśleliśmy, że po prostu pojedziemy dzisiaj do sklepu i, i już dokupimy te rzeczy, które są nam potrzebne. Jak również ym, zajechaliśmy do Costco, bo kończyła nam się woda, dokupiliśmy arbuza, tam arbuzy są wyśmienite, powiem Wam, w Costco. Do, pola, do polskiego sklepu nie zajeżdżałam, bo no już po prostu nie mieliśmy na to czasu. Także moi drodzy, ja mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas. Dziś był taki vlog zakupowy, jazda po sklepach, no ale nieraz takie też bywają. Ja będę z Wami się już żegnać. My na pewno widzimy się w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki, pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?